Koksowina, koksowina! Jak widzicie, w dzisiejszym odcinku jestem niestety sam. Bo ostatnio na odcinku u taty, tata, no bo nie zrobiliśmy mu żadnego prezentu na dzień taty, więc postanowił, że będziemy musieli mu jakby usługiwać przez 24 godziny. Przez 24 godziny, przez to w sumie też nie mam itemów, jak widzicie, bo u taty na odcinku właśnie straciłem itemy, bo mi zabrał diamenty, już nie mam moich diamentów, które szukałem w skarbie i wszystkie, nawet nie mam serca oceanu, które mogłem sobie użyć, bo już napisaliście mi, co to robi, że tam mogę pod wodą coś zbudować i w ogóle, ale mi tata ukradł. Ale dzisiaj chciałem na tacie się odegrać, bo miałem od niego wyzwanie, żeby zbudować mu domek tam na tamtej górze, dlatego chciałbym w dzisiejszym odcinku zbudować najgorszy domek w Minecraft. Dla taty. Może się wkurzyć, ale nie wiem jeszcze. Mam nadzieję, że się wkurzy tak szczerze, bo no straciłem większość itemów, no nie mam, mam tu jakieś niby jeszcze rzeczy, mam to, mam to, mam. No mam jakieś niby rzeczy, co nie, ale straciłem na przykład diamenty jakieś, nie mam emeraldów i w ogóle dużo rzeczy straciłem, co nie? I no po prostu chciałem zrobić z tych wszystkich rzeczy jakiś brzydki domek, bo tata mi kazał zrobić jakiś domek, a ja zrobiłem brzydki domek. Ale pamiętajcie o tym, że zostawić subika, łapeczkę, bo jest teraz daily i w ogóle. I pamiętajcie, że wbić na Discorda, Instagrama, linki są w opisie i no ja bym mu zrobił osobiście, bo dzisiaj nie ma Mai, bo Maja powiedziała, że o, nie będzie, bo to twoje wyzwanie, to ja nie będę ci pomagać, że ja już ci nie będę. Ja pomagam Mai na każdym odcinku, ja staram się, ja na przykład z rybami pomagałem i wszystkim w ogóle u Mai pomagałem, ale Maja powiedziała, że nie, bo że pójdzie sobie spać, a tata chyba też śpi, ale nie wiem, co się dzieje z tatą, tata gdzieś chyba poszedł i w ogóle, ale ja, ten domek, ja bym chciał zbudować go taki, że on był jakiś pomieszanych bloków, żeby on nie był taki stricte tylko z dirta, tylko był z takich totalnie pomieszanych bloków, na przykład, nie wiem, dirta, kobla, jakiś, nie wiem, jakiś gravel jakiś będzie mu się sypał tam. O, dam mu żelazne drzwi, żeby nie mógł tam wejść jeszcze. Dam mu to, bym mu wziął, ale jeszcze, o, jeszcze jakiś niebieski, żeby totalnie nie pasował do tego dirta i w ogóle. Dam mu tego, żeby chociaż miał co tam robić. Dam mu na przykład tacie tutaj zgniłe ziemniaczki do skrzyneczki, no i chyba tyle, ale ja najpierw będziemy musieli jeszcze oczywiście zniszczyć ten domek, bo no troszeczkę trudno by było mi to. Chyba że zrobimy nie, nie będziemy robili domku w domku. Chyba tata nic tam takiego nie ma, chyba tata tylko ma tam skrzynki, więc nie trzeba raczej. Co to mnie bije tutaj? Co to? Wytyfy. Trzeba szkieleta dojechać tutaj, bo ja tu zaraz zginę. Ja już na odcinku taty parę razy zginąłem przez to, że tata mnie zabijał. Mówił, że to dobrze tak zabijać, co nie? Jeszcze on tata, ja nie wierzę tacie, że to jest tak dobrze, ale najpierw właśnie bym zniszczył tutaj ten tacie domek, bo no on nie może, ten domek jest zbyt ładny dla taty moim zdaniem. Tata powinien mieć taki No taki, wiecie, taki dirtowy domek, no bo tata jest skromnym człowiekiem, on nie potrzebuje takiego. Ja bym mógł tacie zbudować super jakąś willę, ale za to, że tata mnie tak traktuje, to ja zbuduję dla taty brzydki domek i no i będzie brzydki, no i tata się może wkurzy, może uszczęśliwi, może chciał brzydki domek, mam nadzieję, że, no w sumie nie wiem, no, bo tata nic nam nie dał na Dzień Dziecka, my po prostu nie daliśmy na Dzień Taty, bo wystarczyły życzenia, daliśmy życzenia, bo nie mieliśmy rzeczy takiej, tata ma podobne pieniądze, dorosły powinien mieć pieniądze i tata jakby powinien dać nam jakąś rzecz, co nie, a my nie jesteśmy zobowiązani, bo nie mieliśmy na przykład pieniędzy na takie rzeczy. I tata jeszcze miał do nas pretensje, że zrobił nam jakieś wyzwania, a my nie robiliśmy mu nic jak na Dzień Dziecka nic nie dał. No i przykre to trochę jest, no bo tata, my się tutaj staramy, ja tutaj buduję dużo rzeczy, ja powiększam naszą wioskę i w ogóle nawet będę chciał robić live'iki, żeby jakby powiększyć tutaj, żeby zrobić live'a z jakiegoś budowania, czy z jakiejś może nawet jakiejś tajnej bazy, nie wiem, zobaczymy jeszcze, napiszcie, czy chcecie, żebym robił jakieś live'iki, bo tak się chciałbym zacząć robić live'iki, bo tylko nie wiem, czy bym dał radę, ale mam nadzieję, że jakoś by dało radę, ja bym chciał robić bardzo live'iki, bo czasami po prostu chcę robić, żeby po prostu wszystko byście widzieli. Niestety mi się skończyła oczywiście nasza siekiera, więc trochę lipa, ale na szczęście mam przy sobie kobla i patyczki, więc możemy sobie takie coś zrobić. I no i chciałem bardzo, żeby po prostu robił wszystko na live'ach, żebyście wszystko widzieli, na przykład jakbym budował jakieś różne tajne bazy, albo bym budował jakieś wieżowce, jakieś domki w ogóle. Czemu tata ma taki domek w ogóle spiczasty? Trudno się rozwala te płotki. Milion tego tata ma, ale zrobię mu najgorszy domek w Minecraft. Szkoda, że nie mam tej lawy, mu dał lawę i zamiast wody po prostu. Mu dał jakieś dziwne rzeczy tutaj w tym domku, ale no zobaczymy jeszcze, co zrobimy. Zrobię jakieś pułapki, a na razie nie chciałbym robić tacie pułapek, bo chyba już by wystarczająco się wkurzy po takim domku, tak mi się zdaje, bo ja bym się osobiście wkurzył, co nie? Ja bym się zdenerwował, jakby mi dzieci takie coś zrobiły, bo no przykro by mi było, no czajcie to, że dzieci wam robią takie coś, no ale no to zasłużył sobie tata, bo nie, trzeba dawać prezenty swoim dzieciom. I jeszcze trzeba chyba tacia, jeszcze tutaj podłogę zniszczyć, tutaj musimy zniszczyć podłogę. I chyba będzie koniec zniszczenia domku i tylko będzie trzeba teraz zbudować podłogę. Podłogę dla domku taty. Ja bym zrobił z niebieskiego bloku, żeby to było tak brzydko wyglądało. Tak brzydko. O, tutaj dirt, o, tutaj dirta sobie damy. A tutaj nam coś wymsknie się. Tutaj, o, kobel tutaj. Tutaj żwirek sobie damy. Oj, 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 oj. Tutaj takie coś tacie zrobimy. O, najładniejszy domek w Minecraft. Ewidentnie, o, tutaj takie coś. Takie coś sobie zrobimy. Tutaj takie coś, takie coś. No i moim zdaniem super domek Minecraft tutaj będzie wychodził teraz. Teraz zrobię takie coś i drzwi tacie zrobił o takie, o patrzcie, ja zrobił takie o drzwi i żeby one były żelazne, żeby tata nie mógł nawet do tego wejść, ale na początku bym zrobił Tutaj bym zrobił z gravela, żeby to jakoś wykorzystać ten gravel. I bym zrobił tacie teraz takie, o kurde, czekajcie, teraz zrobił takie szyby, ale bez szyb totalnie, taki, no nie chce mi się, po prostu błędy w budowie najwyżej. Tata nie zauważy, że tu szyb nie ma totalnie. I tutaj bym zrobił takie coś, takie wywietrzniki powietrza, takie śmieszne dla taty. Tata się nie skapie. To jest moim zdaniem super domek, no. No nie oszukujmy się, kto by nie chciał mieć takiego domku w Minecraft, no ja bym chciał mieć taki domek w Minecraft, bo tata, na razie taty chyba nie będzie, nie wiem, czy będzie tata dzisiaj jeszcze, ale tata mi się zdaje, że może się trochę bardziej zdenerwować. O, jeszcze takie piecyki sobie damy tutaj w ścianie. Tutaj myk, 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 takie piecyki sobie damy w ścianie, tutaj sobie, o, tutaj jakieś, o, nie możemy tego postawić tutaj, bo nie mam shifta, tego też nie możemy. Już mamy shifta, mamy małe problemy techniczne, <laughs> ale tutaj, o, taki ładny bloczek sobie tutaj, o, tutaj sobie takie coś zrobimy, takie coś, bo czemu by nie, takie sobie losowe drzwi sobie damy, o, tutaj takie coś sobie zrobimy, o, takie coś, a zamurujemy to jeszcze, jakieś dziwne rzeczy tutaj zrobimy, jakąś nową szybę niepotrzebną. O, czekajcie, tutaj jeszcze sobie wejdziemy sobie tutaj, bo ja już chciałem to robić z Mają, ale Maja powiedziała, że nie, nie, bo ja nie powiedziałem, że będę robił najgorszy domek, bo ja się boję, że jeszcze tacie wygada. I po prostu, no, ja tu, zobaczcie, jak ja tu arcydzieła robię najładniejsze domki w Minecraft, moim zdaniem. Pamiętajcie, piszcie, jak chcecie robić takie domki i zostawcie subika, łapeczkę, żeby też wam ktoś nie zrobił takiego brzydkiego domku, a wam zniszczył ten domek i zrobił to takie coś, bo to jest, no ja bym tak nie chciał, no to jest akurat nauczka, co nie, to jest nauczka. Mam nadzieję, że tata się nie odegra na mnie za to, że takie coś zrobił, ale to tata sobie zasłużył, tata chyba to zrozumie. Tata jest chyba mądrym człowiekiem, nie wiem naprawdę, czy tata jest mądrym człowiekiem. Oj, tutaj już zrobił takie coś, takie piękne, no zobaczcie, jakie ładne, no moim zdaniem piękny domek, tutaj arcydzieło, tutaj jeszcze, patrzcie na to, tutaj takie rzeczy zrobiliśmy i jeszcze tacie zrobimy tutaj, albo nie zrobimy tutaj na półpłytkę taką, tylko musimy iść chyba po półpłytkę, nie wiem, czy da się drewnianą chyba się nie da, sprawdzimy, czy da się drewnianą, nie znam się totalnie, nie przeczytałem tego poradniku pana grzybiarza, ale czekaj. Da się drewnianą, o nie, czekaj, bo tam nie będę mógł wejść, muszę tu zrobić jeszcze jedną. I trzeba takie coś zrobić. No i teraz ten domek wygląda jak funkcjonujący, piękny domek. Jeszcze tutaj bym zrobił, czekaj, jeszcze takie coś zrobił, jeszcze zrobił wejście na dach, tacie. Tylko będziemy potrzebowali wiaderka wody, ale chyba mam gdzieś wiaderko wody w domku, nie wiem, zobaczę dokładnie.
I właśnie też będę potrzebował chyba na odcinku albo na live'ie wyruszyć po K1 Disa jakiegoś, bo niestety mój K1 Dis zginął, no trochę mi smutno, no. Bo jednak ten K1 Dis to była jednak część mnie, co nie, no część mnie była, no. A tu nie ma K1 Disa i koniec. Czy mamy jakieś wiaderko? O, mamy jeszcze nawet z wodą idealnie. Tutaj lawy już nie mamy, mieliśmy lawę, której tata się spalił i tak dobrze tacie było, dobrze, że tak się tak spalił. Bo to takie nie fair, że tata sobie takie rzeczy robi, ale patrzcie, ja teraz sobie tutaj zrobię takie coś, tylko poczekajcie, ja chyba będę musiał... Ej, czy ja tak nie mogę wziąć? Mogę tak, ale dobra, ja zrobię jeszcze takie coś, takie coś. I zrobimy tacie tutaj, patrzcie, wejście na górę, patrzcie, wejście na górę tata będzie miał. I tutaj tata będzie sobie wychodził i tutaj tacie damy na przykład skrzyneczkę, czekajcie tutaj, o, zrobimy skrzyneczkę tacie. Skrzyneczkę tacie zrobimy, tutaj damy jakieś rarytasy damy tutaj. Tutaj jakieś rarytasy piękne, tu jego itemki, mega itemki tutaj damy dla taty. No i moim zdaniem super prezentuje się domek, ale jeszcze musimy jedną rzecz zrobić, bo musimy jeszcze dać tabliczki, że to prezencik, że to wyzwanie i w ogóle, że to tamto, co nam dał tata. No bo musi wiedzieć to, nie? Pierwsze to patrzcie, bym napisał tutaj prezent od synka Gotiego. Najladniejszy, nie źle napisane, leży domas w Minecrafcie. Czekajcie. To by było twoja wyzwanie za dzień taty. Kocham cię, tato. I tutaj już tata chyba będzie wiedział, że to jest, tylko jedno bym jeszcze pofarbował, to czekajcie, mamy jakiś tutaj kwiatuszek, chodź tutaj kwiatuszek wezmę sobie. Kwiatuszek sobie wezmę i pofarbuję, albo czekaj, wezmę każda czerwono dam sobie, żeby tata wiedział, że to wiesz, takie, że kocham tatę i w ogóle, ale tutaj jeszcze damy jakiś kwiatuszek, kwiatuszek tutaj damy i czekaj, tutaj zrobimy takie coś, takie coś, takie coś, i jeszcze tutaj kwiatuszek, tutaj kwiatuszek, żeby tak ładnie tutaj było i w ogóle. I napiszcie w komentarzu, czy chcecie, żebym zrobił jakiegoś pranka na tacie i w ogóle za to, co mi robi. No i tego, zostawcie subika, łapeczkę, mamy daily, ale już kończymy niestety ten odcinek, musimy się niestety pożegnać, wbijajcie Discorda i tak dalej i ella!